I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie i dzisiaj, kochani, zajrzałam znowu do sklepu Action. Potem przejdę jeszcze się do Tediego. Jak starczy mi czasu, to zajrzę jeszcze do Pepco. Może coś ciekawego się pojawiło. Tutaj oglądam bardzo ładne drewniane misy. Jeżeli chodzi o te misy, to też duży wybór jest na przykład w Tedim, tylko niestety tam ceny zdecydowanie wyższe. Wieszaki takie mm, po trzydzieści złotych, też bardzo fajna cena. I zegary takie mniejsze w kolorze brązowym za czterdzieści sześć złotych i takie większe czterdzieści pięć złotych. Tutaj mamy jeszcze takie brązowe, też super wygląda. I coś na święta, bardzo niska cena, dwadzieścia siedem. Wiele dekoracji, tutaj mamy takie choinki za szesnaście, cotton balls, no i tutaj oczywiście skrzaty osiemdziesiąt złotych i takie mniejsze dwadzieścia cztery złote, siedemnaście. Te dekoracje akurat Wam ostatnio nawet pokazywałam, ale zobaczcie, super. Tutaj jeszcze mamy coś takiego i Mikołaja. Duże Mikołaje pięćdziesiąt trzy złote i oczywiście świąteczne maskotki osiemnaście, trzydzieści pięć. cztery pięćdziesiąt taka zawieszka na przykład na choinkę, różne rodzaje, między innymi taki bałwanek, Mikołaj. Tutaj mamy też bałwanka do postawienia.
I choinki w workach osiemdziesiąt złotych. Takie miśki w balonie i dziadki do orzechów trzydzieści złotych. Były jeszcze takie wielkie, ale niestety już nie ma nawet jednego. Fajne są, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi takie dekoracje, to chyba tutaj największy wybór. Aniołki dwadzieścia złotych. I taka ozdoba z jeleniami osiem złotych. dwadzieścia złotych, natomiast kosztuje taki aniołek i dostępne są różne wersje. Tutaj mamy w takim ubranku biało-czerwonym. Tutaj mamy aniołka cał, cały na czerwono. Też fajny.
I tutaj mamy zestaw choinek za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Choinka dwieście dziesięć centymetrów, dwieście siedemdziesiąt złotych. I tutaj mamy za czternaście złotych taki zestaw choinek, dekoracje. Bardzo fajnie wyglądają. Jak pamiętacie, to w tamtym roku kupowałam właśnie w Action takie choineczki i jestem zadowolona z zakupu. trzydzieści pięć. I tutaj mamy takie szklane talerzyki w kształcie gwiazdki po dziesięć złotych. Do kompletu możemy dokupić jeszcze taki talerzyk w kształcie choinki. Obydwa bardzo ładnie wyglądają. I zestaw szklanek za dziesięć złotych i dostępne są dwa rodzaje. Kubeczki cztery złote, trzydzieści pięć złotych natomiast kosztuje taki kosz. Też bardzo fajnie wygląda. Do przechowywania na przykład, tutaj piszę, że na ziemniaki, ale super, super. I kochani, jestem teraz na dziale z roślinami, różnymi kwiatami, gałązkami. Dosyć fajny wybór i ceny naprawdę są tutaj niskie w porównaniu do innych sklepów. I tutaj mamy nowość, takie liście cztery pięćdziesiąt. Doniczki pięćdziesiąt, trzydzieści, szesnaście i trzynaście. Zależy jaka wielkość. Bardzo ładny kolor. Jest to nowość. Wcześniej tych doniczek nie widziałam. Dwa wzory. Słoiki dziewięć złotych. Tutaj mamy takie za cztery i za trzy.
I tutaj panie jeszcze wyłożyły nowe podkładki pod talerze. Bardzo ładnie się prezentują. Cena siedem złotych i dostępne są różne kolory. Szary, czarny, taka wężowa skórka. No śliczne są po prostu. Tutaj widzę, że są jeszcze w kolorze beżowym i taki ciemny brąz. I te cztery pięćdziesiąt, tutaj też mamy taką wężową skórkę. Te są troszeczkę inne, ale też ładne. Tutaj mamy czarny ze srebrem. Fajne te podkładki. I tutaj jeszcze mamy jeden kolor. Także taka nowość. I kolejna nowość za trzynaście złotych. Takie talerzyki w kształcie Mikołaja. Ciasteczka. I tutaj mamy jeszcze takie talerzyki. Jestem, kochani, już w Tedim. Tak tylko zobaczymy sobie, czy pojawiły się jakieś nowości. Piękna bombka, ale droga, bo piętnaście złotych. Fajna taka truskaweczka. Tutaj mamy jeszcze bombkę w kształcie marchewki i ta bombka też piętnaście złotych. Natomiast ta w kształcie sowy kosztuje dziesięć. W Tedim jest naprawdę bardzo dużo ozdób, bombek, różnych zawieszek. Powolutku Wam pokazuję, bo panie jeszcze wszystkiego nie rozłożyły. Taka pięć złotych, dziesięć złotych, taki Mikołaj figurka, dwadzieścia pięć, ten jest fajny. I tutaj mamy ładny talerzyk, oczywiście wersja świąteczna, pięćdziesiąt drogi i kubek dwadzieścia pięć. piętnaście złotych, lampion.
Metalowy. I piętnaście złotych takie saneczki. Ja takie saneczki kupowałam chyba dwa albo trzy lata temu i w tym roku chyba też kupię. pięć złotych taka piękna bombka. Tutaj mamy taką choinkę. dziesięć i pięć. I zajrzałam jeszcze do PEPCO i zobaczymy sobie, co jest ciekawego.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. No i zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapeczki, komentarza. A my się widzimy albo słyszymy w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!